Cześć widzowie, ze strony Dragon Games i spotkałem widza.
Siema.
Przywitaj się.
Siema.
I tak normalnie opowiedz, jak to się wydarzyło.
No co, jechałem rowerkiem i zobaczyłem Ronaldo.
Klasyk.
Chciałem sobie zrobić zdjęcie.
No.
Kiedy go zobaczyłem, to było...
No.
O! Kurde. No i pozdro.
No. <laughs> Jeszcze szok pewnie, jak usłyszał, że jestem youtuberem, że ten... Subek wleciał oczywiście, jej. Więc... Fajnie poznać widza, który w ogóle na moich oczach mnie zasubskrybował. Więc widzowie też możecie mnie spotkać w różnych momentach, w sumie nic takiego. Więc to było naprawdę przypadkowe, normalnie randomowo tak <laughs> nieustawione.
Wcale nie ustawione.
Normalnie szok dla mnie. Jestem zadowolony, że w ogóle jesteś moim w ogóle pierwszym widzem, który na moich oczach mnie zasubskrybował i w ogóle zdjęcie wcyknął w ogóle. Jestem w szoku.
No. I wbijajcie na mój kanał.
Masz kanał?
Mam.
Serio?
No.
O, fajnie.
To później oznaczę.
Okej. Dobra. Widzowie, ja was żegnam. Żegnam was, widzowie. Nara.
Nara.